Dzisiejsze słowo pobudza mnie bardzo mocno i bardzo wyraźnie do, do straty. Żeby wejść w ten proces, żeby uczyć się tracić. Drugie czytanie. Przyoblekliście nowego człowieka, który nieustannie się odnawia. Nowy człowiek potrafi tracić. To jest człowiek umiejętności tracenia. I w tym musi się nieustannie odnawiać. I to musi się stawać. Uczyć się tracić. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że umiejętność tracenia, umiejętność wyzbywania się jest, mówi o naszej wolności. Dobrze jest od czasu do czasu robić sobie takie ćwiczenie, taki test, żeby usiąść sobie w swoim pokoju, w swoim domu, mieszkaniu, zajrzeć do szuflad, pootwierać szafy, szafki, zajrzeć na półki, do, do tapczanów, na biurko i zobaczyć, czy jest tam coś, a na pewno jest, czego nie jesteś w stanie się wyzbyć, czego nie byłbyś w stanie się wyzbyć. Na samą myśl o tym, że mógłbyś to coś stracić, że mógłbyś, ktoś mógłby ci to odebrać, rodzą się w tobie, rodzi się cała gama uczuć, od, od lęku, może nawet panicznego, do złości, a może nawet zwierzęcej wściekłości. Jeżeli coś takiego jest, a na pewno jest, to znaczy, że nie jesteś wolny, że nie ty posiadasz tę rzecz, tylko ona posiada ciebie. Jesteś zniewolony koniecznością posiadania tego czegoś albo tego kogoś. Ale w tym słowie Jezusa, a mówi o stracie Pan Jezus bardzo często, nawet jeżeli nie używa tego słowa, mówi o stracie. W tym dzisiejszym słowie jest coś, coś więcej. Pierwsze czytanie. Marność nad marnościami. Marność nad marnościami, mówi Kohelet. Wszystko jest marnością. Marność nad marnościami to powinno być nasze, twoje, moje, obowiązkowo nadawane nam drugie imię. Jak masz na imię? Jestem marność nad marnościami. Wszystko jest marnością. To jestem ja. Jestem jedną wielką marnością. W jakim sensie? Ktoś mądry powiedział, że życie chrześcijańskie nie polega na wspinaniu się, na wywyższaniu się. Życie chrześcijańskie polega na schodzeniu, na schodzeniu w dół.
Bo tylko ten, kto schodzi w dół, będzie wywyższony. Kto będzie chciał się wywyższać, bardzo szybko będzie upadał. O co chodzi? Chodzi o to, żeby sobą gardzić, żeby siebie poniżać, w tym sensie mamy schodzić w dół, mamy mieszać się z prochem tej ziemi. Nie, absolutnie nie. Nie chodzi o to, żeby zaprzeczać, pogardzać sobą i zaprzeczać tym, kim jesteś. To jest dokładnie to, co mówi Pan Jezus w innym miejscu. Jeżeli ktoś chce pójść za mną, chce. To jest pełna wolność. Nikt, to, nikt cię do niczego nie zmusza. Jeżeli ktoś chce, jeżeli ty chcesz pójść za mną, mówi Jezus, pierwsza rzecz, którą powinieneś zrobić, musisz robić, to zaprzeć się samego siebie. Chodzi o to, że, no właśnie, jeszcze raz, masz sobą gardzić, masz, nie, nie masz zapierać się siebie, nie masz um, mówić, że nie jesteś tym, kim jesteś, że nie masz takiego właśnie charakteru, takiego temperamentu, takiej osobowości, takiej struktury. Chodzi o to, żebyś ty w tej drodze za Jezusem, którą sam wybierasz, na którą sam się decydujesz, bo cię to pociąga, bo odkrywasz, że On jest piękny. No właśnie, jeden z psalmów mówi: zobaczcie i skosztujcie, jak dobry jest Bóg. Zobaczcie, jaki jest piękny. Zobacz, popatrz na krzyż, zobacz, jakie tam jest piękno. Tam jest ktoś, kto nie żądając niczego, nie wchodząc w żadne targowania, w żadne handle, on po prostu umiera za ciebie. Tak cię kocha. Kocha cię do ostatecznych konsekwencji. Tak cię kocha. Jakie to jest piękne, jakie to jest cudowne. My poszukujemy tej miłości, tej miłości. Poszukujemy nieustannie. Najczęściej w relacjach ludzkich i często jesteśmy zawiedzeni, bo tej miłości tam nie znajdujemy. Popatrz, zobacz, jak dobry jest Bóg, jak piękny jest Bóg, ale też skosztuj, jaki jest dobry. Skosztuj, tak rozsmakuj się w Nim, bo On jest naprawdę dobry. No właśnie. <clears throat> Chodzi o to, że ci się to podoba, dlatego za Nim idziesz. Kosztujesz Go, patrzysz na Niego. To ci się coraz bardziej podoba, to ci, to, to ci coraz bardziej smakuje. I dlatego zapierasz się siebie. To znaczy, żeby iść za Nim, żeby nie obrać innej drogi, zapierasz się, blokujesz w sobie pewne pomysły, plany, strategie, scenariusze, smaki, ochoty, pragnienia, żeby iść za Nim. Blokujesz w sobie to wszystko, co ciągnie cię w innym kierunku. O to chodzi. Jeżeli chcesz iść za Nim, bo ci się to podoba, no to zapieraj się siebie, zapieraj się tego wszystkiego, co w tobie jest. To znaczy, w tym sensie mamy schodzić w dół. W tym sensie mamy, mm, mamy tracić. Mamy tracić dokładnie te rzeczy. Uczyć się tracić to, co ciągnie mnie w innym kierunku niż ten, który wyznacza mi Pan.
Tracić to wszystko, co sprawia, że nie idę za Nim, nie idę po Jego śladach. To też jest piękne, iść po Jego śladach, to chce mnie naśladować. To znaczy iść po Jego śladach, tropić Go, tak żeby wkładać swoje stopy w ślady, które pozostawił On i w ten sposób wchodzisz w Jego rytm, wchodzisz w Jego krok i zaczynasz żyć tak jak On, zaczynasz żyć Jego życiem. No bo to jest życie chrześcijańskie. Żyć życiem Chrystusa, tak żeby Chrystus żył, przeżywał w tobie swoje życie. No i Ewangelia, gdzie jest ten ktoś, kto z tłumu woła: powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spadkiem. Pan Jezus mówi, no ale kto mnie ustanowił sędzią albo rozjemcą nad wami, to znaczy nad tymi sprawami. To w ogóle nie o to chodzi w życiu. Nie to stanowi o życiu, to, że ty posiadasz, że masz, że powiększasz twoje spichrze, że zdobywasz wiedzę, mądrość, tytuły naukowe, że... Znaczy nie chodzi o to, że te rzeczy są złe, ale jeżeli ktoś w tym widzi sens, jakość swojego życia, no to nie. Tutaj trzeba nauczyć się tracić. Tracić tę pewność siebie, tracić to, co jest dla nas naturalne, to znaczy, że muszę wszystko rozwiązać własnymi siłami. Jest ten fragment, kiedy uczniowie są w łodzi. Pan Jezus sobie śpi spokojnie, a oni zaczynają walczyć. To jest obraz ludzkiego życia, to jest obraz człowieka. Jest ta burza, jest, są te fale, które zalewają łódź i ta łódź prawie tonie, oni wiosłują, męczą się, trudzą, szarpią. W końcu widzą, że te wszystkie ich wysiłki, które stają się wręcz nadludzkie, już nie tylko ludzkie, ale nadludzkie, ale tylko i wyłącznie ich są te wysiłki. Oni są w tej walce i są tam sami, sprawia, że rozumieją, że, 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 że nic z tym nie mogą zrobić. To jest takie dobre doświadczenie w życiu, kiedy ty męczysz się, starasz, szarpiesz, rozrywasz się wręcz i w końcu zdajesz sobie sprawę, że nic z tym nie możesz zrobić. To jest doświadczenie trudne, ale do wykorzystania, do przeżycia. I co oni robią? Zwracają się do Jezusa, budzą Go dopiero wtedy i mówią, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Znaczy to jest takie pytanie, które jest tak naprawdę oskarżeniem. To jest pytanie retoryczne. Znaczy oni mówią, nic cię to nie obchodzi, że my giniemy. My giniemy, a ciebie to nie obchodzi. Znaczy kim ty jesteś? Myśleliśmy, że jesteś dobry, że sam o tym mówiłeś, że będziesz się opiekował, że tyle obietnic, a, a ciebie nic nie obchodzi, że giniemy. Pan Jezus jednym słowem ucisza burzę i mówi do nich: ludzie mojej wiary, Dlaczego tak bojaźliwi jesteście? Ludzie małej wiary. No właśnie, źródło naszych lęków polega na tym, że my nie wierzymy. Znaczy nie ufamy, nie zawierzamy Bogu wszystkich naszych trudów, naszych życiowych potyczek, wyzwań, tego wszystkiego, co, co przeżywamy, z czego utkane jest nasze życie. Chcemy sami, chcemy sami, chcemy sami. To trzeba tracić. To trzeba tracić, tę pewność siebie, tę konieczność rozwiązywania wszystkiego samemu, to, to przekonanie, że my musimy w taki sposób. My jesteśmy o tym głęboko przekonani. Zawierzyć Bogu. Mamy Ojca, mamy tatusia, który... Ja bardzo lubię myśleć o Jezusie, kiedy właśnie daje tego typu nauki. Przecież On jest cały czas w więzi z Ojcem, cały czas zapatrzony w Niego. Sam wielokrotnie to mówi, że On czyni to, co czyni Ojciec, co widzi, że czyni Ojciec. Mówi to, co słyszy w sercu Ojca. Chrystus jest najpełniejszym objawieniem oblicza Ojca. I jest w Niego zapatrzony, On Go widzi, i widzi, widzi i doświadcza Jego miłości, Jego dobroci, Jego, Jego miłości. I potem patrzy na nas i widzi, że my kompletnie nie widzimy, nie wierzymy. On widzi Ojca, który jest taki zatroskany o, o każde źdźbło trawki, o, o każdą lilię, o każdego wróbelka, no tym bardziej o człowieka, o ciebie. Ty jesteś ukoronowaniem Jego dzieła, jesteś Jego, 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 jego dziełem sztuki, jesteś Jego ukochanym synkiem, umiłowaną córeczką. Wszystkie włosy na twojej głowie są policzone. Znaczy, Bóg tak się o ciebie troszczy, że zna każdy włosek na twojej głowie i troszczy się o niego. Oczywiście, jeżeli masz włosy. Jeżeli nie, to troszczy się o twoją łysinę. Troszczy się o ciebie. Chrystus widzi tego Ojca, patrzy na nas i widzi, że my tego nie widzimy. My mamy oczy uwięzione zupełnie gdzie indziej. Zatroskani, nieprzespane noce, bo, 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 bo myśli, bo jesteśmy tak bardzo Martą. Martą, która się krząta, która się niepokoi, troszczy o tak wiele, o tak wiele, o tak wiele. Jest w tym sama, dlatego pęka w pewnym momencie i krzyczy, i denerwuje się, i frustruje, i wyraża to wszystko, bo, bo jest sama. Ma Jezusa na wyciągnięcie ręki, a robi wszystko sama. Tego trzeba się wyzbyć. Marność nad marnościami. I to głupcze. Niech te dwa słowa nam towarzyszą. Przyjmijmy te imiona. Jestem marność nad marnościami. Jestem głupcem. Jeżeli myślę, że powiększę sobie swoje spichlerze i tam umieszczę wszystko i potem mogę sobie spokojnie żyć i głupcze. Jeszcze tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy. Jakość mojego życia nie zależy od tego, co posiadam. Prawdziwym bogatym jest ubogi. Ubogi. Ten, który jest u Boga. U Boga.
W psalmie dzisiejszym jest ta mądrość. Panie, naucz nas liczyć dni nasze, wtedy zdobędziemy mądrość. No właśnie. Ile masz dni? Masz tu i teraz. Są ci, którzy żyją nieustannie rozdarci między przyszłością i wypominają i rozpominają i z drugiej strony patrzą w przyszłość i są zaniepokojeni, bo nie wiedzą, bo wszystko takie niepewne. Człowieku, żyj, żyj tu i teraz. Człowieku nowy, odnawiaj się w tej umiejętności tracenia na bieżąco. Jesteśmy w tym procesie, w tym uczeniu się. Człowiek, który odnawia się w poznawaniu Boga. Tracę, żeby poznawać Boga. Zaprzeczam sobie, swoim smakom, żeby iść za Nim. Bo chcę, bo On jest piękny, bo On jest cudowny, bo On jest moim życiem i moją wolnością. Marność nad marnościami. Kochana marności nad marnościami. Kochani, kochany głupcze. Tak o sobie mówmy, tak o sobie myślmy. Oczywiście nie chodzi o to, żeby się wyzywać. Chodzi o to, żeby zdobywać tę mądrość i tę umiejętność tracenia. Schodzę, aby Bóg mógł mnie wywyższyć. Amen.